Wyobraź sobie miejsce, gdzie ziemia zdaje się połykać ludzi bez śladu. Pustynia Błędowska, jedyna taka w Polsce, od dziesięcioleci owiana jest legendą o znikających wędrowcach. Już w dziewiętnastym wieku lokalni mieszkańcy szeptali o przeklętych piaskach, które miały pochłaniać tych, którzy zapuszczali się zbyt daleko. Z archiwalnych raportów wynika, że w latach dwudziestych dwudziestego wieku odnotowano serię tajemniczych zaginięć: pasterze, żołnierze, a nawet dzieci, które nigdy nie wróciły do domów. Tropiciele i ratownicy odnajdywali jedynie ślady stóp urywające się nagle na środku pustyni, jakby ziemia otworzyła się pod nogami zaginionych. Niektórzy mówią o ruchomych piaskach, inni o pradawnej klątwie mającej chronić ukryte skarby. Współczesne badania geologiczne potwierdzają, że teren ten jest niestabilny, a pod powierzchnią kryją się głębokie piaskowe zapadliska. Do dziś, mimo nowoczesnych metod poszukiwań i technologii, nie udało się wyjaśnić wszystkich przypadków. Czy to tylko zbieg okoliczności, czy może pustynia Błędowska wciąż kryje mroczną tajemnicę? Czy odważysz się tam wejść i sprawdzić, co naprawdę czai się pod warstwą piasku?